A, E, I, O, U, Y, A, E, I, O, U, Y, A, E, I, O, U, Y, A, E, I, O, U, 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 U. Krypto, co się dzieje? Rafał Sułowski, zaczynamy. Pękła bańka metaversowych nieruchomości. Ceny wirtualnych landów lecą na ryj, spadają średnio o 85%. Na przykład średnia cena gruntów sprzedawanych w Decentraland osiągnęła najwyższy poziom 37 238 dolarów w lutym 2022 roku. 1 sierpnia ich wartość spadła średnio do 5163 dolarów. Sandbox średnia cena spadła z około 35 500 dolarów w styczniu do około 2800 dolarów w sierpniu. Dalej, czy Coinbase jest kolejnym kandydatem do bankructwa? Akcje Coinbase bardzo mocno spadły, ponieważ firma odnotowała niższe przychody oraz znacznie większą stratę niż oczekiwano. Wczorajszy spadek to 11% do poziomu 82 dolary i 90 centów. Coinbase trafił na giełdę w złym czasie. Od początku jego debiutu na giełdowym parkiecie wartość jego akcji ciągle spada. Dla przypomnienia, w kwietniu akcja Coin była warta 429 dolarów. Dla pocieszenia cena Coinbase odbiła się od poziomu 40 dolarów i w ciągu ostatniego miesiąca urosła dwukrotnie. Nie ma co się jednak podniecać, sytuacja cenowo jest ciulato, jak się u nas gotu. Ja. Coinbase, partnerstwo z BlackRockiem. Jak dla mnie słowo partnerstwo w świecie krypto jest zdecydowanie nadużywane. Zwykle nie jest dla mnie powodem do ekscytacji, ale zacznijmy od tego, czym jest BlackRock. Obecnie na świecie jest około 40 bilionów dolarów w obiegu. BlackRock zarządza aktywami wartymi 10 bilionów dolarów. Co oznacza, że ta firma zarządza 1/4 światowych aktywów finansowych. Brzmi poważnie. No i tak właśnie jest. I teraz tak, celem partnerstwa tych dwóch wyżej wymienionych firm jest stworzenie Coinbase Prime. Jego rynkiem ma być Ameryka Południowa. Coinbase Prime ma umożliwić instytucjonalnym inwestorom z Ameryki Południowej ekspozycję na kryptowaluty. No bo wiecie, my ogólnie nie mamy problemów z tym, żeby kupić kryptowaluty, ale inwestorzy instytucjonalni mają przed sobą wiele wyzwań w tej kwestii. Jeżeli BlackRock stawia faktycznie na Coinbase, to amerykańska spółka ma wsparcie największej firmy inwestycyjnej świata, a to już byczy znak. I nie, to nie jest short term. Myślę, że to jest długoterminowa predykcja, ale tak, to jest byczy znak. To, co dla nas ważne, duże instytucje finansowe nie przewidują, że to koniec kryptowalut. Dlatego interesuj się krypto. Prawdziwe pieniądze są zarabiane w trakcie bessy. Subskrybuj ten kanał. Subscribe! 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 To nie jest pierwszy krok BlackRock w kierunku krypto. Miesiąc temu zaczął on współpracować z USDC, czyli stablecoinem Coinbase'owym. BlackRock jest all in w Coinbase. A ty ze swojej strony, jeżeli masz ochotę, to możesz rozwiązywać quizy na Coinbase, za które dostaniesz darmowe kryptowaluty. Link poniżej.
Wraca temat ostatniego zhakowania portfeli na Solanie. Ten hak głównie dotyczył Slope Wallet, który jest portfelem wyszukiwarkowym na Solanie. Każdy seed, słowo klucz, które zostało wygenerowane przez portfel albo zostało przeniesione z innego portfela na Slope, potencjalnie jest zagrożone tą kradzieżą. Jeżeli posiadasz środki na portfelach wyszukiwarkowych Solany, najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to przenieść swoje środki na nowy portfel, niekoniecznie wyszukiwarkowy. O jakich wydarzeniach ze świata kryptowalut ostatnio ty słyszałeś? Do jakich tematów powinienem się odnieść? Zostaw komentarz poniżej, a ja nawiążę do niego w następnych filmach. Dzięki, subskrybuj, komentuj, polub, nara!